Witam was, moi drodzy, z tej strony Makintosh, a przed wami kolejny odcinek z serii Let's Play Super Mario Maker na konsolę Nintendo Wii U. I tak jak obiecałem w ostatnim odcinku, dzisiaj, słuchajcie, ten odcinek może być krótszy, może być dłuższy. Przeważnie jak ja mówię, że odcinki mają być krótsze, to robią się one dłuższe, ale to tak pomijając ten drobny, drobny szczegół i to, że nie mogę się zmieścić w czasie, który sam sobie zaplanowałem i potem wszystko inne muszę, że tak powiem, przemieniać, jakoś zmieniać sobie mój rozkład dnia i tak dalej, bo stwierdziłem, że nagram sobie trochę dłuższy odcinek i nagle cały mój plan dnia się sypie. Anyway, słuchajcie, dzisiaj zaprezentuję wam coś, co zostało już dodane bardzo dawno temu. Niestety nie położyłem jeszcze nad tym ręki, w sensie na tym nowym elemencie gameplayowym, z kilku prostych powodów. Zacznijmy jednak od tego, co chcę wam dzisiaj zaprezentować. Chcę wam zaprezentować coś, co pojawiło się jakiś czas temu w zakładce Makerze. No bo widzicie, jesteśmy w Curse World, czyli w tym, w tym hubie, z którego składa się Super Mario Maker. No i możemy wybrać sto Mario Challenge, które otworzę wam i pokażę. O, patrzcie, Makintosh jeszcze nie przeszedł sobie tego normala, który ostatnio zaczęliśmy. Spoko. Możemy wejść w Curses, czyli w poziomy, a to bookmarki, a to highlighty, a to star ranking, a to new arrivals, a to możemy poszukać sobie, słuchajcie, tutaj tych y, poziomów stworzonych przez was i nie tylko przez was przy pomocy, wiecie, seeda, a wy tego nie widzicie, bo to jest tylko i wyłącznie na y, gamepadzie. Okej, super. Mamy też makerów, czyli osoby, które możemy, najlepszych twórców i posegregowanych po star rankingu, czyli po tych ich gwiazdkach. dwieście siedemnaście o, ta osoba ma rangę i dwanaście tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt jeden gwiazdek. I wow, nie wiem, co znaczy to w nawiasie, ale to jest duża liczba. No i mamy tutaj star rank, ranking, mamy te osoby, które ja followuję, nie pokażę wam kogo, bo nie chcę tutaj nikogo wyróżniać. I mamy ostatnią zakładkę, która pojawiła się jakiś czas temu. Oficjalnych makerów. Tak, czyli czytajcie, ludzie z Nintendo po prostu tworzą poziomy, nie chcą się pod tym podpisać. E, poziomy nie nadają się do e, tego wspaniałego miejsca, czyli Event Curses, bo na przykład są monotonne, bo są za łatwe, bo nie są w jakiś sposób teamowane, et cetera, et cetera. Nie nadają się tutaj, więc co Nintendo stwierdziło? Damy te poziomy jako Official Mario Maker Levels. Wszystko ok. Tylko teraz spytacie, na jaką cholerę to jest podzielone na postacie? Mashiko, Bowser, An Andodog, Yamamura, Cursebot, mister Eraser, Soundfrog i Budgie.
Słuchajcie, to polega na tym, że każda z tych postaci reprezentuje poziom trudności. Przy czym to nie jest tak, że Mashiko ma najtrudniejsze poziomy. Nie, moi drodzy, Mashiko może mieć średnie, jak i mega trudnie, jak i łatwe. Bowser będzie miał zawsze takie poziomy, które będą was trollować. Ando Dog będzie miał takie poziomy, które powinny być wymazane. Znaczy się, po, niektóre rzeczy powinny być w tych poziomach cofnięte i są takie jakby wykorzystaniem glitchy. I to jest śmieszne, że Nintendo samo wykorzystuje czasami glitche w tych poziomach, a my nie możemy. Także spoko. Tak. Także nie będę tego komentował. No i ja postanowiłem dzisiaj zagramy sobie w kilka poziomów od pana Gumki. Ma on co prawda tylko trzy poziomy, ale zagramy sobie w jeden. My friend mister Bumper. I żeby nie było, nie ma opisów tych poziomów, więc nie wiemy do jasnej cholery nawet o co w tym poziomie może chodzić. Ale zagrajmy w niego, tylko żeby sprawdzić, czy rzeczywiście ten poziom jest tak wspaniały, jak go gra rysuje. No i y, oczywiście całość będzie polegać na tym, że proszę bardzo, musimy skakać po tych donatach, które, które już jakiś czas temu wam zaprezentowałem. Proszę bardzo, może być, że tak powiem. No i co my tu mamy? No i mamy pierwszy trudny element i może dlatego właśnie na przykład ten poziom nie pojawił się w curse tych, że tak powiem, w tych curse levelach, ano z tego względu, że był za trudny, bo była wykorzystana jakaś mechanika, która niekoniecznie, że tak powiem, przypadła graczom do gustu, albo po prostu jest chamska i większość graczy po prostu nawet sama nie używa tej techniki, bo po prostu jest głupia. I to na przykład jest tego powód, dlaczego ten poziom nie pojawił się w tych curse levelach. No, przyznam szczerze, że niektóre z tych poziomów, które tu zobaczycie, jeżeli nawet spojrzycie na miniaturkę tego poziomu, to te poziomy nie zawsze jakoś tam zachwycają. O nie, o nie, to się źle skończy. Właśnie, te poziomy nie zawsze zachwycają, słuchajcie. I co tutaj niestety muszę, yy, że tak powiem, przyznać, to w tych oficjalnych poziomach widać, że Nintendo nie zawsze do końca wie, co robi. I nie do końca zawsze te poziomy, słuchajcie, są w jakiś sposób mega złożone, jakieś mega fajne i w ogóle i w szczególe, ale powiem wam szczerze, że fajnie chociaż, że dostajemy do nich dostęp, bo szczerze, jeżeli te po-, ten poziom miałby zostać usunięty, to może byśmy niczego wielkiego nie stracili, ale nazywać to nowym elementem gameplayowym to nie jest jakieś, wiecie, jakieś mówienie fajnie, nowy element gameplayowy, polegający tylko i wyłącznie, słuchajcie, na dodawaniu, na dodawaniu, na, nie wiem, na powtarzaniu tego, co mogą zrobić, słuchajcie, yy, że tak powiem, zwykli gracze. No i po raz kolejny poziom, słuchajcie, świetnie to zrobiłem. Słuchajcie, kolejny raz poziom polegający dokładnie na tym samym, czyli wiemy, czego możemy tak naprawdę spodziewać się yy, po, słuchajcie, po panu Gumce. Jakkolwiek by to źle, słuchajcie, nie brzmiało, to niestety, ale pan Gumka nie jest dobrym twórcą poziomów, że tak powiem, bo tak jak widzicie, no, proszę bardzo. Dobra, wyjdziemy z tego poziomu, bo on polega dokładnie na tym samym, a ja chciałbym wam pokazać jakieś inne poziomy. No i właśnie wracając do tego, no jeżeli widzicie i zastanawiacie się, na jaką cholerę to zostało w ogóle wyciągnięte jako osobny element gameplayowy, też nie wiem. Naprawdę też nie wiem. Co prawda, yy, na przykład o Did Somebody Call a Plumber, Let It Snow, Bowser is the Key i tak dalej. Słuchajcie, niektóre z tych poziomów faktycznie pokazują, są tak jakby poziomami tutorialowymi. To trzeba im przyznać, że niektóre z tych poziomów rzeczywiście służą jako tutorial do, że tak powiem, zrobienia czegoś ciekawego. O, jesteśmy Luigim. I, że tak powiem, Luigi może pozostańmy, bo nie chciałbym grać Marianem non-stop. W ogóle to, że nie ma Luigiego jako, słuchajcie, osobną, osobnej postaci, to jak dla mnie to jest troszeczkę mm, słabe. O! O, jak mi się to, słuchajcie, podoba. Wiecie, co to jest? To jest pierwszy Super Mario. Znaczy pierwszy. Pierwszy w sensie to jest nie nawet nie Super Mario, tylko to jest, słuchajcie, yy, Mario Bros, czyli tak naprawdę pierwsza, pierwsze pojawienie się Mario i Luigiego w świecie gier komputerowych, w sensie jako braci Mario, tak? Czyli Poziom, który tak naprawdę... O, teraz jest, jesteśmy Marianem. Tak jak mówiłem, ja chcę być Luigim, więc... Więc zostańmy przy Luigim. Yy, no i słuchajcie, tak jak yy, zacząłem mówić. Poziom, który nostalgicznie w jakiś sposób tam nawiązuje do tego yy, oryginalnego Super Mario Bros. Z N E S-a. I to jest okej, to jest naprawdę ciekawy zabieg, ale kurczę, kurczę, szanowna gro, ja chciałbym zobaczyć, co prawda to jest niby, wiecie, możemy to nazwać tutorialowym poziomem, ale nie oszukujmy się, że ten tutorialowy poziom moglibyśmy od niego żądać o wiele więcej. Są lepsze poziomy, które można by było nazwać właśnie poziomami tutorialowymi, yy, niż no, ten poziom na przykład. I powiedzmy sobie szczerze, że są tutaj jakieś fajne rozwiązania, spoko, ale, ale czy od razu nazywać to y, tutorial level, czy coś w tym stylu? Niekoniecznie, naprawdę niekoniecznie, niekoniecznie też, że jest to jakiś nowy element gameplayowy. I teraz słuchajcie, właśnie to jest powód, dlaczego ja jako, słuchajcie, nie uważam tego, że tak powiem, tego, tego, tego wszystkiego jako nowy element gameplayowy, tak? Bo z jakiej paki ja miałbym to nazwać nowym elementem gameplayowym, skoro tak naprawdę, słuchajcie, to żaden nowy element gameplayowy wcale nie jest. To jest po prostu przełożenie pewnych, pewnych rzeczy, które już i tak widzieliśmy w tym Super Mario Makerze, na, że tak powiem, na zasady Nintendo i no i tyle. Nie ma w tym niczego jakiegoś mega specjalnego. To jest po prostu poziom jak wiele innych poziomów i cała różnica polega na tym, że jest oficjalnym poziomem, że ma ten znaczek, to jest coś w stylu zapłać dodatkową kasę za to, że na twoim telefonie znajdzie się logo Apple, H T C albo jakiekolwiek inne logo. Tak, jestem zwolennikiem tego, że komórka, jeżeli jest dobra, wcale nie musi być brandowana. Może to być zarąbisty Chińczyk, który faktycznie, że tak powiem, jest dobrym telefonem po prostu. I tyle. I tyle. I nic więcej tutaj nie potrzeba. Wow. Poziom jest, słuchajcie, naprawdę długi.
Jesteśmy Marianem. Teraz jesteśmy Luigim. I pytanie, czy tak jak ktoś napisał Peach Time. O, możemy być kapitanem Toadem. Znaczy Toadem zwykłym, ale ja będę księżniczką Peach z tego względu, że widzę tutaj, słuchajcie... Yy, o, coś tu jest. O, życie. Może być. Yy, będę księżniczką Peach z tego względu, że zbliżamy się, z tego co widzę, do Bowsera. I wypadałoby Bowsera, wiecie, pokonać, wykorzystując w tym celu księżniczkę Peach. Wow! A to faktycznie było, jak ktoś napisał, awesome, że wykorzystano P-Switcha, aby pokonać Bowsera w taki sposób, jak zwykle go pokonujemy. To było ciekawe. I kilka fajnych rzeczy mógł, można powiedzieć, że z tego poziomu bym sobie podejrzał, bo były naprawdę mega, mega ciekawe i fajne do wykorzystania. Dobra, dałem gwiazdkę Cursebotowi z tego względu, że rzeczywiście coś z tego poziomu wyniosłem, a nie tak jak z poprzedniego. No i słuchajcie, zagramy sobie, nie wiem, Bowser... Chwila, chwila. Key to my Heart by Sevblink. Sevblinga znam i większość osób z, powinno z was znać Sevblinga. I teraz pytanie, czy Sevblink rzeczywiście stworzył ten poziom, czy po prostu i go zreuploadowano no, do tego, do tego miejsca jako CurseBot. Bo jeżeli tego poziomu nie tworzył Sevblink, tylko po prostu no, twórcy sobie tak nazwali ten poziom, bo dlaczego by nie, no to, to ta druga opcja nie byłaby znowuż taka fajna, jeżeli tak to mogę ująć. I wow, wow, opanujmy to. Wiecie, że nie widzę, gdzie znajdowały się te, te kawałki kamienia, które były, yy, które były na dole, z tego względu, że tak jest tutaj nawalone tymi napisami. Wow, to naprawdę nie jest fajne, jak zasłaniają wam, właśnie, te komentarze zasłaniają wam rozgrywkę. To już takie fajne nie jest i szczerze powiem wam tak, ja to bym widział tak i nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, że że wiecie, że powinie, powinniśmy w jakiś, słuchajcie, sposób mieć możliwość wyłączenia tych komentarzy, bo ja naprawdę nie widzę, co ja do cholery jasnej robię w tej grze momentami. I serio, dobra, wyjdziemy z tego poziomu, bo widzę, że jest tu spam wszystkiego i nie widzę nic totalnie. I to jest, słuchajcie, problem właśnie z tymi poziomami, które są dobre, które nie są spamowe. Dużo z tych poziomów, wiele osób w nie gra. O, wyszedłem w ogóle z makerów, dobra. Słuchajcie, wiele osób w nie gra i tak naprawdę... My first curse, zobaczę my first task. Okej. Może zagramy sobie coś późniejszego. Mashiko's Make of Entry. Zobaczmy, co to tak naprawdę będzie. Słuchajcie, wracając właśnie do tego, no te poziomy odstają, widać, ale wracając też do tego, co zacząłem mówić, o tych poziomach, które wiecie, są tworzone przez, w taki sposób, że masa osób w nie zagrała. Problem niestety z tymi poziomami jest bardzo, ale to bardzo, słuchajcie, prosty. Polega on na tym, że masa osób w nie grała i masa osób chce pochwalić się tym, że w te poziomy, słuchajcie, grała. I niestety to negatywnie odbiera się w pewnym stopniu na, na tych poziomach. Yy, mamy mnóstwo komentarzy, które pojawiają się po prostu nam na twarz, tak? Bo wiele osób chce tutaj dać komuś jakąś poradę albo yy, coś w ten deseń i niestety, niestety to się odbija w ten sposób negatywnie, że mamy, wiecie, mamy jakiś fajny, mamy jakiś fajny poziom, ale niestety nie widzimy tego poziomu, bo przez większą część czasu wszystko jest zasłonięte przez komentarze innych graczy. Nie wiem, czy to jest, słuchajcie, źle, czy to jest dobrze, bo niektóre z tych komentarzy są spamerskie, niektóre z nich y, są po prostu spoilerami, a jeszcze inne są po prostu chamskie i, i nie powinny nigdy się znaleźć w grze, że tak powiem, dla dzieci, czy, czy, czy jakby to tam Mariana, wiecie, jako jaką grę klasyfikować, ale no okej, powiedzmy, że większą część tutaj tej widowni Stanowią, yy, stanowią osoby, które są... Nie, nie, nie. Nie. Nie pozwolę ci na to. No okej. Okay. No, stanowią osoby młode, dzieci, tak? No i co tak naprawdę w tym momencie się dzieje? W tym momencie dzieje się to, że dostają one, nie wiem, digbatami na twarz albo jakimiś innymi okropieństwami, które dla dorosłych są... <laughs> Pośmiejmy się trochę, że narysowaliśmy digbata albo, nie wiem, yy, coś, cokolwiek, coś dziwnego, coś niestosownego. Pośmiejmy się i yy, powiedzmy, jacy to dorośli w ogóle jesteśmy. I powiem wam szczerze, że niestety przez to te komentarze tracą sens. Dla mnie powinna być, tak jak już wcześniej wspomniałem, słuchajcie, powinna być opcja, że możemy wyłączyć te komentarze. Jeżeli ta opcja by była dostępna w następnym, w następnym patchu albo coś w ten deseń, to faktycznie można by było tutaj kilka rzeczy twórcom wybaczyć. Niestety, niestety, słuchajcie, nie widzę tego. Nie widzę tego w ogóle. Au. Au. Super, świetnie. Jeszcze coś, gro, szanowna? Czy może nie? W ogóle tego, tej sztuczki nie znałem. Słuchajcie. O, super. Nie znałem tej sztuczki, że możemy połknąć ogień i dzięki temu, dzięki temu, słuchajcie, będziemy mogli, nie wiem, pluć ogniem jako Yoshi. No świetnie. No po prostu nie, Yoshi, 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 nie! O kurde. To będzie, właśnie, to będzie już trudniejsze do zrobienia. Bo teraz jesteśmy małym Mario. Hmm, hmm, to będzie niefajne. To będzie bardzo niefajne. Fuck. I coś czuję, że straciliśmy w tym momencie Yoshiego. No. Niestety. Niestety, ale Yoshi w tym momencie przepadł i już go raczej nie zobaczymy. Dobra, ale możemy sobie tutaj wjechać. I dzięki temu możemy zdobyć, słuchajcie, tego Fireflowera i z powrotem stać się dużym Mario i zobaczyć, dokąd to wszystko pójdzie. W każdym bądź razie, to co zacząłem już mówić, nie podoba mi się, że z tej, że z takich poziomów jak ten zrobiono nowy element, słuchajcie, gameplayowy. To jest w ogóle tak pozbawione sensu. Nie, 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 nie.
To jest tak, słuchajcie, pozbawione sensu nazywać to nowym elementem gameplayowym, że nawet sobie tego nie wyobrażacie. Dla mnie to jest zupełne, e, zupełne zaprzeczenie słowa element gameplayowy, bo tutaj nic nowego nie jest prezentowane. Fajne co prawda levele się zdarzają, ale, ale że tak powiem, to nie są jakieś mega ekstra poziomy. To są raczej takie średnie poziomy. Poziomy, które yy, można by było, inni gracze mogliby zrobić, ale przez większość czasu nie robią tych poziomów właśnie z tego powodu, że są lepsze i starają się jak najbardziej stworzyć coraz to lepsze poziomy. My staramy się, my wszyscy, my gracze. A tutaj dostajemy takie poziomy, które są niby poziomami oficjalnymi, ale które mech, mech, nie wyróżniają się na tle innych. I nie wiem, co o tym sądzić, naprawdę nie wiem, co o tym sądzić, dlatego tak długo zwlekałem, bo to było wow, z dwa patche temu to zostało wpatchowane, ale tak długo dlatego, słuchajcie, zwlekałem właśnie z, z pokazaniem wam tych poziomów. Poza tym Nintendo już nie update'uje tej listy. To zostało tak szybko, jak zostało wprowadzone, tak szybko Nintendo zapomniało o tym. I tylko przy okazji jakichś update'ów pojawiają się nowe poziomy, ale nie jest tego dużo. Tak jak widzicie, te wszystkie poziomy, które tutaj były, tak, te wszystkie poziomy, które są u każdego z tych makerów oficjalnych, oficjalnych twórców, no to słuchajcie, nie dostają wszyscy twórcy jakichś nowych poziomów. Na przykład mister Eraser, czy też ten ptaszek, ten Bungle, czy jak on się tam nazywa, no to on już nie dostaje żadnych poziomów. Dostaje Mashiko, dostaje Bowser i na tym koniec. I co to ma być? To jest element gameplayowy, który wprowadzono, wrzucono jakąś tam pulę poziomów i co jakiś czas, jak się komuś przypomni, jest to update'owane. Jak dla mnie to jest totalne zaprzeczenie nowego elementu gameplayowego. To jest po prostu dodanie, można było powiedzieć wprost. Słuchajcie, mamy poziomy, które nie nadają się za bardzo do event curse'ów, tych poziomów eventowych, więc wrzucamy je jako osobny dział. Proszę bardzo, macie tutaj nowy dział, możecie sobie w oficjalne poziomy, które my tworzyliśmy, zagrać. Ktoś od nas na przykład testował jakieś nowe rozwiązanie, też dostaniecie to, będziecie mogli sobie to podejrzeć jako tutorial, et cetera, et cetera. Ale po cholerę nazywać to nowy element gameplayowy, bo to brzmi dumnie. To jest chyba jedyne wytłumaczenie, bo to brzmi dumnie i to brzmi tak, że nie zapomnieliśmy o was, nie zapomnieliśmy o Super Mario Makerze, proszę, nowy update i dostaniecie nowe rzeczy do tej gry. Cieszcie się.
Nie tędy droga, drogie Nintendo, dlatego chciałem to jak najdłużej pominąć i raczej nie wrócimy sobie do tego, bo moim zdaniem, moim zdaniem, wasze zdanie może być inne i zachęcam do napisania, jakie jest wasze zdanie. Moim zdaniem te poziomy no są średniawe i granie w nie wszystkie mija się z celem, tak naprawdę. I rzeczywiście wolałbym zagrać w jakieś lepsze poziomy, poziomy stworzone przez was, bo tych też mamy, że tak powiem, deficyt i dawno już żadnych, żadnych poziomów od was nie rozgrywałem. Niestety jest to spowodowane tym, że po prostu nie mam tych poziomów fizycznie. Mam kilka poziomów, ale jest ich za mało, żeby skleić z tego jakiś treściwy odcinek, dlatego bierzemy się za łopatę, szpadel i te wszystkie inne przedmioty do budowania. Nie wiem, kielnie albo coś w tym stylu i budujemy, moi drodzy, kolejne poziomy, podsyłamy mi je, a ja je będę rozgrywał, bo przynajmniej będziemy mieli jakąś tutaj różnorodność i będę mógł zaprezentować wasz punkt widzenia na poziomy z Super Mario Makera. Do tej pory ani razu mnie nie zawiedliście, nie róbcie mi tego, moi drodzy, wysyłajcie mi kolejne poziomy, bo to naprawdę jest fajne do rozgrywania. Patrzeć, jak wasz, że tak powiem, skill rozwija się, w jaki sposób wy coraz jesteście coraz lepsi w tworzeniu tych poziomów, ale nie tylko, kiedy pojawiają się nowe osoby, nowi widzowie, których również i wy możecie zachęcać do pojawienia się tutaj, na przykład zaprezentowania swoich poziomów, to no, tych nowych osób kiedyś się pojawiają i prezentują swoje poziomy i mówią: słuchaj, to są moje pierwsze poziomy, mógłbyś na to łaskawszym okiem spojrzeć. Ja patrzę na to łaskawszym okiem, wymieniam, jakie są błędy, co można by było naprawić, co byłoby fajne zobaczyć w tym poziomie. Yy, zwracam uwagę na wiele szczegółów waszych poziomów i serio zachęcam do dzielenia się tymi poziomami, bo ta seria jest również tworzona przez was. Nie oszukujmy się, wy również dajecie tutaj ogromny wkład w tworzenie treści w odcinkach z Super Mario Makera, z tej serii. I jeszcze jedno, słuchajcie, jeżeli chcecie zobaczyć, że ja za jakiś czas znowu zagram w te oficjalne poziomy, dajcie znać, bo mnie te poziomy ani mnie ziębią, ani mnie parzą. I tak naprawdę mogę je rozegrać, nie muszę. Dla mnie to jest bezsens. To jest moje zdanie. Dla mnie to jest bezsens, bo tak naprawdę te poziomy nic ciekawego nie reprezentują, ale jeżeli wy chcecie po prostu zobaczyć, co Nintendo jeszcze ukleiło z tych poziomów, tfu, co jeszcze w tych poziomach ukleiło, to dajcie znać, to ja z chęcią zajrzę jeszcze raz do tych poziomów. Na przykład, nie wiem, pokażę poziomy Bowsera albo coś w tym stylu. W ogóle jeszcze na koniec pokażę wam, jacy są twórcy, jeszcze raz. Wy możecie sobie zapauzować w każdym momencie, żeby zobaczyć, jacy są ci twórcy. No i jeżeli chcecie zobaczyć jakiś poziom od konkretnego twórcy z tych oficjalnych twórców, też dwa duże cudzysłowia, no to napiszcie to w komentarzach, ja za jakiś czas do tego w takim razie wrócę, jeżeli jest taka wasza chęć, a jeżeli nie macie na to chęci, no to po prostu nie zaglądamy do tego i koniec.
No i dobra, moi drodzy, to by było na tyle. Dzięki wam za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie, polecajcie swoim znajomym przyjaciołom. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć!